Witam wszystkich serdecznie na kolejnej prezentacji. Witam wszystkich na kanale Auto Import Nieporęt. Lecimy z prezentacją mega praktycznego wozu, czyli Volkswagena Tourana. Takie pudełkowe nadwozie, fachowo chyba się to nazywa kombi van. Samochód taki, no takie pudełko, zobaczcie, taki kwadratowy, ale przez to mega praktyczny. Auto z 2014 roku z silnikiem wysokoprężnym 1.6 TDI, fabrycznie o mocy 105 koni. Tutaj ciekawa wersja tego samochodu z uwagi na to, że jest to wersja live i fabrycznie ten samochód nie jest wyposażony w system start-stop i z tego, co mi się udało dowiedzieć, to też fabrycznie ten samochód nie jest wyposażony, słuchajcie, w koło dwumasowe. Tourana możecie rozróżnić właśnie, czy jest z kołem dwumasowym, czy nie, po tym, czy ma system start-stop, czy nie. To jest ostatni wypust tak naprawdę pierwszej generacji Tourana, model poliftowy, 2014 rok. No w 2015 wszedł już nowy model, dobrze wyposażony tutaj egzemplarz. Silnik ma moc fabrycznie 105 koni, aczkolwiek tutaj ta moc jest zwiększona do 140 koni i mamy zwiększony moment obrotowy do 300 Nm. Zostało to zrobione w jakiejś tam profesjonalnej firmie WWE Tuning, to się tak nazywa. Firma, która zajmuje się tylko podniesieniem mocy w grupie waga. I zostało to zrobione 2 lata temu, w 2020 roku. Samochód jest u nas zarejestrowany. Od 4 lat jest w Polsce, bo w 2018 został sprowadzony z Niemiec. W Niemczech auto użytkowane było przez jednego właściciela i to jest oczywiście do potwierdzenia. Mamy też do samochodu dokumentację niemiecką, mamy TIF niemiecki, także przebieg również. Tutaj przebieg jest, no nie wiem czy wysoki, czy niski, 207 tysięcy kilometrów. Auto jest w ładnym takim złotym kolorze, no teraz niestety jest troszeczkę przybrudzony, no ale mamy warunki jakie mamy, powiem Wam szczerze, ciężko ogólnie jest bardzo nagrywać prezentację przy -8 na zewnątrz, także no nie będę tutaj auta jechał, wiecie, mył, ze względu na to, że i tak zaraz będzie zamrożone. Auto z bardzo dobrą historią, mocno doinwestowany egzemplarz tutaj przez obecnego właściciela. Samochód u mnie jest wstawiony w komis. Znam dobrze właściciela i znam dobrze ten samochód. Samochód w 100% bezwypadkowy. Jeden element był lakierowany ze względu na to, że był po prostu przerysowany. Też jest dokumentacja zdjęciowa do tego. Jaki element, no to zaraz przejdziemy sobie do pomiaru powłoki lakierniczej. Z tego co pamiętam, to prawy przedni błotnik. Jest oczywiście dokumentacja zdjęciowa, to też wrzucę Wam tutaj, jeżeli będziemy robić pomiar lakieru.
Samochód w Polsce użytkowany przez dwóch właścicieli, w Niemczech przez jednego, czyli łączna liczba właścicieli to trzech właścicieli prywatnych od nowości. Samochód na bieżąco serwisowany i można by powiedzieć, że po dużym serwisie. Tutaj obecny właściciel, powiem Wam szczerze, ma takie podejście do samochodów, że robi nawet coś na wyrost, tak bym to powiedział. Samochód w 2020 roku po zakupie. Co zostało przy tym samochodzie zrobione, bo to warto naprawdę powiedzieć i rzadko się zdarza, żeby auta były tak pieczołowicie dbane, a uważam, że ten samochód jest naprawdę mega zadbanym egzemplarzem. Jak ktoś szuka Tourana w bardzo dobrym stanie, to to jest właśnie ten egzemplarz. Co zostało zrobione zaraz po zakupie w 2020 roku? Słuchajcie, zostało wygłuszone wnętrze, została wygłuszona podłoga w bagażniku, wygłuszone boczki. Zresztą teraz widzicie to na zdjęciach. Samochód to zostało, że tak powiem, dodane od razu na starcie. Później zostało wymienione kompletne sprzęgło z kołem zamachowym i wszystkie poduszki silnika i skrzyni biegów. Dlaczego? Dlatego, że przy ruszaniu delikatnie wibrował, że tak powiem, pedał sprzęgła, czy tam wibrował silnik przy ruszaniu i obecny właściciel podjął decyzję, że wymienia komplet, czyli komplet wszystkich poduszek, założone Lemfordery i wymienił też kompletne sprzęgło Sachsa, jest założone, jest oczywiście na to odpowiednia dokumentacja. To było przy przebiegu chyba 180 tysięcy, 178 tysięcy bodajże, ale do dokumentacji, wiecie, takiej szczegółowej przejdziemy sobie na koniec, no bo jest naprawdę mega zimno, to może nawet tą dokumentację zrobię sobie w biurze. I to zostało zrobione. Rozrząd był wymieniany przez pierwszego właściciela w Polsce i był wymieniany w 2000 bodajże 17 roku. To też, słuchajcie, może o tych datach to przejdziemy faktycznie do tego, jak przejdziemy do dokumentacji. Co zostało jeszcze w tym aucie zrobione z takich dodatkowych rzeczy? Została dołożona, zobaczcie, lotka z tyłu, zamawiana z Niemiec, jakiejś tam firmy też renomowanej. Co dodatkowo jeszcze zostało zrobione w tym samochodzie? Zostały wymienione wszystkie głośniki wewnątrz, został dołożony wzmacniacz. Pokażę to Wam, jak będziemy wewnątrz. Także naprawdę to nagłośnienie też fajnie tutaj gra. No i generalnie olej wymieniany co 10 tysięcy kilometrów. Auto od 2020 roku jeździło tylko na paliwie premium, bo jest nawet do tego, mam screeny z aplikacji, słuchajcie, bo tutaj poprzedni właściciel prowadził sobie aplikację i mierzył spalanie tego auta. Średnie spalanie między 5,5 a 6 litrów na 100 kilometrów. Bardzo ekonomiczny silnik. Jeżeli w ogóle sobie poczytacie o silnikach tych 1.6 TDI, to naprawdę jest to udana jednostka na wtrysku Common Rail, która no, ma bardzo mało wad. I tutaj jeszcze ten egzemplarz nie ma fabrycznie koła dwumasowego, więc no, to też jest jakaś duża zaleta. Co trzeba pamiętać przy tym, jak auto nie ma koła dwumasowego, no wymieniać olej w skrzyni biegów i tutaj przy wymianie sprzęgła też ten olej w skrzyni biegów został wymieniony. Ja zalecam przy takim właśnie systemie, że nie ma koła dwumasowego, no to wymieniać tak jak w automacie, czyli co 60 tysięcy. Tutaj jest skrzynia manualna, sześciostopniowa. Auto ekonomiczne, mówię, mega praktyczne, bardzo wygodne, jeżeli chodzi o, wiecie, wsadzanie dzieci, trzy foteliki z tyłu przesuwne, można zamontować trzy fotele. Jest to wersja live, ma tutaj takie, zobaczcie, chromowane Nakładki na lusterka, chromowane relingi, no kolor też bardzo ładnie wygląda, wyszło słońce, także też ten kolor naprawdę robi robotę, no jak auto jest wyczyszczone, to naprawdę może się podobać. Auto jest dobrze wyposażone, mamy czujniki parkowania z przodu, mamy czujniki parkowania z tyłu, mamy WEBASTO, czyli tak zwane dogrzewanie tutaj z ropy, dogrzewanie silnika, słuchajcie, i to się załącza automatycznie poniżej 5 stopni Celsjusza, czyli jak mamy poniżej 5 stopni, to dogrzewanie silnika nam się włącza i to jest bardzo fajna funkcja, no bo silnik dużo szybciej łapie nam temperaturę, co w dieslu jest bardzo ważne. Oprócz tego mamy asystenta parkowania. Samochód sam parkuje prostopadle i równolegle. No w 2014 roku w tego typu samochodzie uważam, że jest to cenna rzecz taka dodatkowa. Mamy wielofunkcyjną kierownicę, mamy tempomat, mamy nawigację, mamy klimatronik dwustrefowy, mamy podgrzewane przednie fotele. Także no jest to taka wersja naprawdę jak na tego typu samochód dosyć dobrze wyposażona. Samochód jest obecnie na 16-calowych felgach z oponami zimowymi Nokiana i są to opony naprawdę w bardzo ładnym stanie. Zobaczcie, bieżnikowo, no to tutaj nie ma się do czego przyczepić. Opona z 2018 roku, co prawda, no ale myślę, że jeszcze spokojnie dwa sezony można na tych oponkach sobie pojeździć. Jest drugi komplet kół do tego samochodu, jeżeli chodzi o koła letnie, na bardzo ładnych felgach. Zaraz wrzucę tutaj zdjęcie. Za ten komplet kół tam są nowe opony letnie. No trzeba coś tam dorzucić albo w ogóle nie będzie, wiecie, negocjacji ceny. Czyli nie są tak jakby gratis dodawane do tego samochodu, tylko tutaj właściciel sobie życzy, żeby za te opony tam jakąś symboliczną kwotę dorzucić lub nie negocjować, wiecie, ceny. Auto jest sprzedawane na tych kołach, na których widzicie. Tamte koła możemy ewentualnie ponegocjować. Dobra, przejdźmy może szybko do pomiaru powłoki lakierniczej, bo zaraz mi odpadnie ręka z tego mrozu, pomimo że mam rękawiczki. Także zgrabnie sobie tutaj przejdźmy do pomiaru powłoki lakierniczej. Miernik macie ustawiony tak, że sam wykrywa, zobaczcie, czy jest oryginalny lakier, czy nie. Jest oryginał. Tutaj jest taka, zobaczcie, zrobiona zapraweczka przy klamce, czyli ktoś mocno otwierał drzwi i o coś uderzył. Nie był ten element lakierowany. Jest oryginał, zobaczcie. Ogólnie cały samochód był w oryginale, tylko tutaj mówię, poprzedni właściciel polakierował właśnie ten błotnik. I macie tutaj, pokazuje miernik, że jest oryginalny lakier. A tak naprawdę mamy, poczekajcie, tutaj zmierzymy podwójny lakier. W tym miejscu było zarysowanie i w tym miejscu, zobaczcie, nam pokazuje, że niby jest szpachla. A jak ma być inaczej, jak w tym miejscu tutaj szła rysa i wgniecenie, no musi to być wyprostowane. Oczywiście można by było wymienić błotnik, tylko po co, jak błotnik taki, wiecie, zamiennik jest dużo gorszej jakości niż oryginalny błotnik, który jest na tym samochodzie. Klapa tył, oryginał. I lecimy sobie lewą stronę na spokojnie. Oryginalny lakier. Ogólnie lakier nie ma jakichś, wiecie, poczekajcie, bo tu źle przystawiłem. Nie ma żadnych zarysowań oprócz tej jednej takiej zapraweczki, którą wam pokazałem.
Jest oryginał, także jeszcze zobaczymy sobie maskę i dach. Dach sobie w tym miejscu przystawimy, już nie będę, wiecie, latał. 140 oryginał. Maska. Maska nie ma też odprysków. Lakierniczo naprawdę na szóstkę z plusem bym powiedział ten samochód, pomimo swojego wieku i przebiegu. Dobra, słuchajcie, przechodzimy do wnętrza. Ja sobie auto odpaliłem, bo jest masakra, żeby to nagrać. Pokażę Wam to, co jest bardzo istotne w tym samochodzie i zrobiło na mnie duże wrażenie, czyli bagażnik. Prawie 700 litrów, słuchajcie, pojemności. No oczywiście mierzymy tutaj, wiecie, też wysokość tego bagażnika, dlatego wychodzą takie potężne dane. Co uważam, że na te gabaryty samochodu jest to doskonały wynik, bo niektóre kombiaki nie mają, wiecie, 500 litrów, a tutaj jest prawie 700. Samochód jest pedantycznie zadbany, uważam. Tutaj no żaden plasticzek, nic, słuchajcie, nie jest jakoś nadmiernie zużyte. Tutaj jakaś taka dodatkowa, zobaczcie, guma też takiej lepszej, wiecie, jakości, nie takie najtańsze kupione, tylko po prostu lepszej jakości. Jest to wersja pięcioosobowa, wychodziły jeszcze wersje siedmioosobowe, aczkolwiek wiecie, te 7 osób to jest takie umowne. Jest roleta bagażnika, tak jak widzieliście. No i przechodzimy sobie tutaj do środka. Bardzo duże drzwi, fajnie się otwierają. Zobaczcie, mamy taki dostęp do tego samochodu. Tak jak mówię, do wożenia dzieci naprawdę samochód jest idealny, do rozwożenia. Trzy fotele z isofixami. Mamy tutaj, zobaczcie, takie stoliczki dla dzieci. Dosyć fajnie to działa, plastikowe. Każdy fotel jest przesuwany oddzielnie, także można sobie też powiększyć jeszcze tą przestrzeń bagażową. Auto bardzo, bardzo zadbane. Czekajcie, wyłączę tylko czujniki parkowania, bo z przodu mam dołożoną tą nakładkę na tablicę. Mamy oczywiście elektryczne lusterka podgrzewane, 4 szyby w prądzie. Ogólnie tutaj, wiecie, wykonanie, no jak na Volkswagena, no to są plastiki, no to nie jest, wiecie, najwyższej jakości, to nie jest marka premium. Markę premium macie Audi z grupy Waga. Czekajcie, wyłączymy sobie czujniki. Tutaj, żeby nam nie pikało. Fotel kierowcy, pomimo, zobaczcie, takich materiałów nie najwyższej jakości, w stanie, bym powiedział, idealnym. No, że zero jakiegoś przetarcia, tutaj gąbka też nie wysiedziana, nie jest nigdzie pozałamywany. Samochód naprawdę jest bardzo, bardzo zadbany. Kierownica skórzana, wielofunkcyjna, światła do jazdy dziennej mamy w tym samochodzie. Czekajcie, wsiądę sobie, troszeczkę się ogrzeję. Samochód z takiego dodatkowego jeszcze wyposażenia ma zabezpieczenie antykradzieżowe. Oczywiście teraz nie pokażę Wam tego zabezpieczenia antykradzieżowego, z uwagi na to, że <laughs> no byłoby to trochę mało profesjonalne. Nie da się tego auta odpalić, pomimo że mamy kluczyki. Tyle mogę powiedzieć. Pokażę to oczywiście nowemu właścicielowi. Mamy tempomat, zobaczcie. Kierownica w stanie jest wręcz no, idealnym. No może nie, no przesadziłem. Tutaj zobaczcie, przysłonię troszkę słońce. W tym miejscu jest delikatnie wytarta. Wielofunkcyjna kierownica. Przebieg dokładnie widzicie 207 560 km.
Tutaj mamy właśnie ten system do parkowania, asystenta parkowania, który pozwala nam, żeby samochód nam sam zaparkował. Gałka zmiany biegów, zobaczcie w jakim stanie, sześciobiegowa, manualna skrzynia. Mogę ruszyć tutaj na jedynce, zobaczcie, nic się ze skrzynią tak naprawdę nie dzieje. Żadnego drgania i to jest właśnie zasługa tego, że ktoś podszedł kompleksowo do tej wymiany tego sprzęgła, przy okazji wymienił wszystkie poduszki i silnika, i skrzyni biegów. Mamy podgrzewane fotele, mamy klimatronik, zobaczcie, dwustrefowy, tak, mamy jedną strefę, mamy drugą strefę. Mamy nawigację, zaraz zobaczymy, czy nam jakąś mapę pokaże. Tak, pokazuje nam mapę. Mamy, zobaczcie, czujniki parkowania z wizualizacją. Tylko muszę wyłączyć, bo z przodu jest ten. Mamy wyjście, widzę, AUX. No generalnie zobaczcie, tutaj plastiki, wszystko naprawdę, no auto jest naprawdę, powiem Wam, bardzo, bardzo zadbane w środku. Przejdziemy sobie może pod maskę. Zobaczymy, czy Volkswagen nie oszczędza, nie oszczędza. Zobaczcie, mamy siłownik, bardzo fajnie klapa poszła do góry. No silnik pracuje tak, jak sobie dotkniemy ten plastik, to będzie troszeczkę mniejsza wibracja. Wiadomo, że te plastiki troszeczkę rezonują, szczególnie przy takim mrozie. Silnik bardzo udany, mający bardzo dobre opinie. Na pasku rozrządu, tak naprawdę nie mający żadnych jakichś, wiecie, wad. No wiadomo, że to jest silnik wysokoprężny, więc ma te wszystkie ekologiczne bolączki, czyli DPF, EGR, tego typu rzeczy, czy wtryski, aczkolwiek z wtryskami tutaj nie ma problemów, z DPF-ami również. Zresztą tutaj DPF też był przez poprzedniego właściciela, słuchajcie, w 2020 roku nadgorliwie sprawdzany, to co Wam mówiłem. No właściciel jest taki, że tutaj wszystko musi być nawet nad wyraz do przodu zrobione. Tutaj macie wlepkę od tego Webasto, czyli od dogrzewania silnika. Zamykamy, bo tutaj ciężko mi się, że tak powiem, rozmawia. Jednak dieselek to dieselek. Chodzi bardzo równo, bardzo fajnie, nie ma tutaj, wiecie, jakiejś złej pracy silnika. Dynamika jest bardzo fajna, z uwagi na to, że mamy tutaj podniesioną moc na 140 koni, czyli tyle co w dwulitrówce i 300 Nm, także już naprawdę ten samochód się odpycha, a jest bardzo przy tym ekonomiczny. No mówię, spalanie poniżej 6 litrów, no to uważam, przy tych gabarytach samochodu jest to bardzo dobry wynik. W trasie myślę, że tam spokojnie 1100-1200 km na jednym zbiorniku możecie przejechać. Zaraz przejdziemy do dokumentacji samochodu, schowamy się do biura. Podsumowując, samochód w bardzo fajnym stanie, mega zadbany. Jak kupujecie auto używane, no to to są, wiecie, takie wyznaczniki danego egzemplarza, bo wiecie, egzemplarz do egzemplarza jest kompletnie nierówny. Takie auto możecie kupić, nie wiem, w granicach tam 40 tysięcy złotych, powiedzmy, nawet poniżej są niektóre auta wystawione, ale większość jest powyżej 40 tysięcy. No i ten stan tych samochodów jest naprawdę, naprawdę różny. Tutaj macie samochód mega przeserwisowany, nie wymagający żadnego wkładu finansowego. Także zresztą jak przejdziemy do dokumentacji, to Wam to wszystko pokażę, bo też jest to fajnie wszystko przygotowane przez poprzedniego właściciela. Samochód bezwypadkowy, z lakierowanym jednym tylko i wyłącznie elementem, mocno doinwestowany.
I bardzo zadbany. Naprawdę tutaj nie ma żadnych śladów zużycia w tym samochodzie. Jak na auto, wiecie, z 2014 roku z przebiegiem 200 tysięcy. Uważam, że ciekawa propozycja dla osób szukających ekonomicznego diesla, dobrego diesla, który ma dobre opinie, samochodu takiego troszeczkę wielozadaniowego, no bo to jest taki samochód kombi, van, to jest taki, wiecie, auto bliżej niesprecyzowane. To jest auto i rodzinne, i samochód taki, który na przykład może być jako drugi w rodzinie do rozwożenia właśnie dzieci. Samochód wygodny generalnie do jazdy, wyżej się w tym samochodzie siedzi. Także to jest naprawdę taka, uważam, fajna propozycja z mojej strony, że ten samochód się tutaj u nas pojawił. Samochód jest mi dobrze znany i dlatego też ten samochód mogę Wam zaproponować. Co, lecimy, zaraz zrobimy sobie dokumentację samochodu i pojedziemy na stację, pokażę Wam auto od spodu, bo też samochód w 2020 roku, a jakżeby inaczej przez obecnego właściciela, został profilaktycznie, słuchajcie, zabezpieczony antykorozyjnie tym słynnym środkiem Crown, o którym ja mam takie sobie zdanie na temat tej, znaczy na temat środka mam bardzo dobre zdanie, bo to jest bardzo dobry środek, aczkolwiek na temat systemu zabezpieczenia tych samochodów, czyli tej opcji, jak to się robi, to do tego mam jakieś tam zastrzeżenia, no ale o tym może później na stacji diagnostycznej to Wam pokażę generalnie, jak to wygląda. No i co? I na końcu zrobimy sobie podsumowanie. Przechodzimy do dokumentacji Volkswagena. Witam Was w moim biurze. Widać, jaka marka tutaj przoduje. No ale dobra, przejdźmy może do historii Volkswagena. Komplet kluczy, zobaczcie, dwie sztuki, nasza smyczka też musi być, jest dołożona. Kluczyki w ładnym stanie, niezniszczone, scyzoryki działające. Mamy książkę serwisową taką typową, mamy oczywiście ten cały komplet, wiecie, ten futerał z instrukcją obsługi i tak dalej, ale to zostawiłem w samochodzie. Tutaj macie wlepkę, macie kod silnika, macie kod lakieru, generalnie takie cenne informacje, jak ktoś tam użytkuje samochód. Ale przejdźmy sobie taką historię serwisową, zobaczmy. Tutaj mamy 14 rok, grudzień, 28 tysięcy. Oj, sorry. Robione w Audi, Volkswagen, czyli w autoryzowanej stacji. 15 rok, grudzień, 58 tysięcy. Tutaj coś rozpisane, co było robione. 16 rok 90 tysięcy i 17 rok 106 tysięcy. Chyba na ten 17 rok to nawet jest fakturka tutaj z Volkswagena. Mamy, zobaczcie, TIF niemiecki z 15 roku z maja. Tutaj mamy z 17 roku z maja fakturkę, to co mówiłem, 106 tysięcy kilometrów, tu macie przebieg z Volkswagena. To jest to samo, także to jest ta dokumentacja jakaś tam dodatkowa niemiecka, która została. No i przechodzimy do tej dokumentacji, którą tu zgromadził, słuchajcie, poprzedni właściciel. Tutaj mamy wydruk z hamowni.
WWE Tuning. Wynik samochodu, słuchajcie, wypluł na hamowni 106 koni, 241 Nm, nie wiem, czy to dobrze widać, czyli trzymał serię, tak to nazwijmy, a po schamowaniu miał 145 koni, 301 Nm, czyli nawet więcej niż powiedziałem. Tutaj mamy całą dokumentację odnośnie tego systemu grającego, zakup głośników, zakup spoilera, zobaczcie, firma Tracklight chyba, jakoś tak to się nazywa. Zaraz Wam to pokażę. Jest tego od groma. Ogólnie tej dokumentacji tu jest bardzo dużo, dlatego nie chciałem, wiecie, tego. Takie głośniki są zamontowane. Nawet są jakieś prospekty chyba z tymi głośnikami. Poczekajcie, bo sobie zrobię tutaj porządek. Tutaj macie dane tego wzmacniacza czterokanałowego. Tutaj macie, zobaczcie, głośniki wysokotonowe, niskotonowe. No, jest to, powiem Wam szczerze, nieźle tutaj zgromadzone wszystko. Także takie głośniczki są zamontowane, czyli cały komplet głośników w aucie został wymieniony. Nie ma subwoofera i powiem Wam szczerze, nawet nie jest potrzebny. Także to chowamy. Tutaj mamy wydruk ze stacji kontroli pojazdów, 71% amortyzatory przód, 67, 66 tył, siły hamowania, wszystko jest, zobaczcie, wzorowo, wszystko na OK. Także tutaj no nie ma żadnych zastrzeżeń. Tutaj mamy wydruk z chyba ze zbieżności, raport pomiaru, tak, też była jakaś zbieżność ustawiana, widzę. No, mamy też wydruk z Cepiku, pokażę Wam, jak tutaj wygląda. W 2018 roku auto sprowadzone, zarejestrowane. I tutaj zmiany właścicieli, odnotowane przebiegi, generalnie wszystko jest potwierdzone. Przebieg się w 100% zgadza. W momencie sprowadzenia do Polski auto miało 130 tysięcy kilometrów przebiegu. W 2020 roku został zmieniony właściciel przy 170 tysiącach kilometrów przebiegu. No i przechodzimy do tej dokumentacji. Poczekajcie, wyjmę to sobie wszystko, będzie najłatwiej, żeby Wam to wszystko tutaj pokazać. Mamy wlepki, zobaczcie, serwisowe odnośnie oleju. Olej zawsze był Motul 5W30, jakaś tam specjalna specyfikacja do tego silnika. I dwukrotnie był wymieniany filtr paliwa w tym samochodzie, czyli przy wymianie oleju był wymieniany filtr paliwa. Z tego, co rozmawiałem z poprzednim właścicielem, jakiś też dodatkowy preparat do tego filtra paliwa był stosowany. Tutaj ostatnia wymiana oleju 188 tysięcy lipiec. To nie jest ostatnia wymiana oleju, bo jeszcze tutaj też macie, zobaczcie, filtr paliwa wymieniony w kwietniu. Ostatnia była wymiana w kwietniu przy 198 tysiącach kilometrów. Także jeszcze macie do zrobienia tak naprawdę 3-4 tysiące na tym oleju, który jest. Tutaj mamy, zobaczcie, wydruk z Prania filtra cząstek stałych. To zostało zrobione bez żadnego tak naprawdę, bez żadnej potrzeby. Ktoś po prostu chciał i to sobie zrobił. Zapobiegawczo, tak to nazwijmy. Jest na to jakiś tam wydruk. Wydruk, zobaczcie, co było robione, jaki jest przepływ przed i po. No nie wiem, ja nie podchodzę do tego tak, że powinno się robić na wyrost coś, aczkolwiek no tutaj tak obecny właściciel do tego podchodził, co dobrze o nim świadczy, aczkolwiek czasami, wiecie, ta nadgorliwość jest gorsza niż taka po prostu, no, że robimy to, co trzeba przy aucie zrobić, ale tutaj zostało zrobione to nad wyraz. Tutaj macie to opisane, co było robione, czyli wymiana kompletnego sprzęgła, koło zamachowe, sztywne, tutaj 611 zł, sprzęgło 780, 790 zł, olej w skrzyni biegów 3 razy po 60 zł, 180 zł, słuchajcie, jakiś przewód, jakieś żarówki, za wymianę tutaj 500 zł skasowali, płyn chłodniczy został wymieniony i to było zrobione, słuchajcie, w 16 czerwca 2020 roku. Tutaj mamy, słuchajcie, na poduszki silnika Lemfordera, poduszka silnika, zawieszenie silnika, fakturkę. Tutaj mamy na rozrząd. Rozrząd był robiony w maju 2019 roku i tu macie jaki przebieg, fajnie też zrobione. Przy 156 tysiącach był robiony rozrząd. Jaki tu jest interwał? No teraz uważam, że interwał jest w granicach 100 tysięcy kilometrów albo 5 lat, także spokojnie jeszcze macie 2 lata, tak, bo w 19 roku teraz mamy 4 lata, no to nie, rok jeszcze na tym rozrządzie możecie pojeździć. Tutaj mamy wymiany olejów. Tak zrobione, taka dokumentacja zrobiona dodatkowa, też fajnie, skserowane. No i tu mamy właśnie ten certyfikat zabezpieczenia systemem Crown, kwota 570 zł. I to zabezpieczenie zaraz zobaczycie na stacji kontroli pojazdu. Także no dokumentacja, bym powiedział, że jest ponad normatywna, ponadprzeciętna. No i szapoba tutaj dla obecnego właściciela, że tak tą dokumentację prowadził. Wszystko robione nawet ponad stan, bym powiedział, bo niektóre rzeczy tej wymiany nie wymagały, na przykład filtr cząstek stałych nie wymagał prania, a został, że tak powiem, zregenerowany i wyprany. No co nam pozostało? Lecimy na stację, zobaczycie sobie Tourana od spodu, zobaczycie, jak wygląda zabezpieczenie podwozia firmą Crown.
Zanim pojedziemy na stację, to jeszcze Wam pokażę, gdzie jest wzmacniacz ten czterokanałowy schowany. I Touran tutaj, jak w każdym takim, wiecie, prorodzinnym samochodzie, ma schowki tutaj dodatkowe, zobaczcie. No i ten schowek tutaj został wykorzystany, tak to schludnie zostało zamontowane. No i co, wsiadamy
i lecimy na stację diagnostyczną.
Zobaczymy Tourana z Niemiec od spodu, jak wygląda. Podwozie, osłona silnika jest. Tutaj komplet, zobaczcie, takie przednie chlapacze. To wszystko w tym samochodzie jest. Mocno mokry od spodu samochód, no ale aury mamy niezbyt sprzyjającą do nagrywania.
Ale tutaj najważniejsze jest, jak to auto wygląda po zabezpieczeniu. Zabezpieczany był Crownem. Tutaj zobaczcie, takie natłuszczone to wszystko. Wydech w stanie, można powiedzieć, perfekcyjnym, zero korozji. Zawieszenie, zobaczcie, łącznik, stabilizator z tyłu, wahacze. Naprawdę to wygląda bardzo świeżo, bardzo ładnie. No i tu podwozie, tutaj zobaczcie, też jest zabezpieczone, widać. Tutaj w tym miejscu. No osłony są plastikowe, także tutaj nic nie zobaczymy za wiele. Ale wygląda to wszystko naprawdę wzorowo. Tutaj zobaczcie, tuleje tylne wahacze w jakim stanie. Przyświecimy sobie tam w tą wnękę. Nie ma żadnych wycieków, wszystko suche. Oprócz tego, że mokro jest od aury, jaką mamy. Także lecimy na plac, robimy podsumowanie.
Czas na małe podsumowanie. Volkswagen Touran pierwszy raz w mojej ofercie, ten co stoi za mną. Pojawia się w mojej ofercie, mam nadzieję, że nie ostatni raz. Zobaczymy, jaki będzie oddźwięk w ogóle na ten samochód. 1.6 TDI, bardzo dobra jednostka, niezawodna. Tutaj dodatkowo samochód fabrycznie bez koła dwumasowego, co jest bardzo ważną kwestią, uważam, bo zawsze Wam obniża koszty utrzymania tego samochodu, z czego w tym egzemplarzu macie już sprzęgło zrobione. Nowe było, tak naprawdę na sprzęgle jest zrobione, nie wiem, 15 czy 20 tysięcy kilometrów, więc praktycznie to sprzęgło macie z głowy na długi okres, że tak powiem, użytkowania tego samochodu. Warunki mamy, jakie mamy, dlatego jest bardzo mało ostatnio prezentacji. Touran wjeżdża do oferty, cena jest podana, będzie podana w komentarzu pod filmikiem. Poczekajcie tak naprawdę na premierę tego auta. Bardzo fajna propozycja dla osób szukających wielozadaniowego, rodzinnego, nie dość dużego samochodu, aczkolwiek z dużymi możliwościami przewozowymi. Ekonomiczny dieselek. Ja wiem, że teraz ropa jest droższa, ale wiecie, za miesiąc, za dwa może być tańsza. Z naszym rządem to nigdy nic nie wiadomo. Jaką cenę sobie ustalą, to taka będzie, więc tutaj bym na to tego nie brał pod uwagę. Samochód przy tym spalaniu jest, uważam, dalej ekonomiczny i finansowo rozsądny. 14 rok, czyli samochód dosyć świeży. No, na moją ofertę tutaj jest dosyć świeży, tak to nazwijmy. Nie jest to stary samochód, widać po nim, że jest bardzo zadbany, mocno doinwestowany tutaj przez poprzedniego właściciela. I warto to docenić po prostu, jak przy zakupie używanego auta, wiecie, zwracajcie uwagę na takie rzeczy właśnie, jak przy tym aucie, że na samochodzie nie było oszczędzane, czyli było mnóstwo kasy było w to auto włożone, dla siebie ten samochód był, no i teraz przyszła zmiana, także my to auto pomagamy sprzedać, przy okazji ogarniamy nowy samochód tutaj dla obecnego właściciela, także Każdy będzie zadowolony i nowy właściciel na pewno z tego samochodu też będzie bardzo zadowolony. Jeżeli Ci się prezentacja podobała, samochód jest pokazany z każdej możliwej strony, pomimo aury, która panuje, pomimo siarczystego mrozu, to jakoś tutaj dajemy radę. Jak Ci się podobało, to zostaw komentarz, daj łapkę w górę. Jak macie jakieś ciekawe informacje o Touranach, no to też możecie napisać, wiecie, to nie jest jakiś mój konik, samochód pierwszy raz w mojej ofercie się pojawia, także też nie jestem, wiecie, chodzącą encyklopedią na temat samochodów. Pewne modele znam lepiej, pewne modele znam gorzej, więc zrozumcie to też, że pewne rzeczy w niektórych prezentacjach mogą być mylnie przeze mnie przedstawione. Także dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że subskrybujecie kanał, a jeżeli nie, no to zapraszam do subskrypcji. Trzymajcie się, na razie.